Jak widzisz, licznik się aktualizuje. Żeby uzyskać taką nagrodę, musisz y, użyć aplikacji zewnętrznej. Ja umiem coś takiego zrobić w aplikacji StreamerBot. Wchodzisz w Actions, klikasz prawym przyciskiem na to pole Add, dodajesz sobie jakąś nazwę. To jest nazwa akcji, która będzie się działa. Za chwilę zrozumiesz dokładniej, jak to wszystko działa. I klikasz OK. Następnie ona zostaje tutaj utworzona. Klikasz w Sub Actions po prawej stronie prawym, Add Action i następnie z dołu wybierasz Twitch i Send Message to Channel. Otwiera Ci się okienko, w którym wpisujesz dokładną frazę. Procent user odebrał nagrodę, to jego procent user counter. Ta część odpowiada za zmienną dotyczącą użytkownika, który wykupi nagrodę. Ta część odpowiada za zmienną dotyczącą tego, ile razy dany użytkownik odbierze nagrodę. Klikasz OK i akceptujesz. Następnie wchodzimy do zakładki Channel Point Rewards. Klikasz prawym Add i teraz dodajesz nową nagrodę na swój kanał Twitch. Ja ją nazwę sobie testowo test licznik. E, tutaj dodajesz koszt tej nagrody, ile punktów kanału będzie wydane, żeby móc kupić tą nagrodę. Możesz dodać jakiś krótki opis i tu możesz wybrać kolor tła tej nagrody. Następnie warto dodać y, ogranicznik dotyczący liczby wykupień danej nagrody przez użytkownika na stream. Dodanie czegoś takiego spowoduje, że osoby wykupujące tą nagrodę nie będą jej mogły wykupić wtedy, kiedy jesteś offline. Jeżeli chcesz, żeby nagroda była zliczana dla każdego użytkownika osobno, to musisz dodać ogranicznik tutaj. Dodatkowo, żeby rzeczywiście zostały zapamiętywane i zliczane te wszystkie wykupienia, musisz aktywować tą opcję Persist per User Counter. Opcja Persist Counter dotyczy zliczania ogólnie wszystkich wykupień danej nagrody bez znaczenia na użytkownika. Następnie w opcji Action wybierasz akcję, którą stworzyliśmy przed chwilą. Klikasz OK. Nowa nagroda od razu zostanie dodana na tą listę i od razu też zostanie dodana do Twojego profilu Twitch. Jak widzisz, jest już tu widoczna i w momencie, kiedy ja ją teraz próbuję wykupić, nie jest aktywna. Żeby ją aktywować, musimy wyłączyć ten ogranicznik, o którym mówiłam przed chwilą. Czyli wracamy do Channel Point Reward, klikamy prawym na test licznik, Edit i zmniejszamy tutaj na zero. Klikamy OK i automatycznie widać, że nagroda jest już możliwa do wykupienia. W momencie, kiedy kliknę odbierz, pojawią się dwie wiadomości na czacie. Jedna informująca o tym, że użytkownik odebrał e, nagrodę, a druga to jest ta ustawiona przez nas wiadomość. Jak widzisz, wiadomości są wysyłane tak jakby przeze mnie. Zapraszam dzisiaj na osiemnastą na streama z Jurassic World Evolution i klikajcie plusa po więcej tutoriali.